Cześć, witam was w kolejnym odcinku z wyzwań Spintiresa. Ze Spintiresa. <laughs> Masakra. Robimy następne wyzwanie. Mam nadzieję, że to już pójdzie w miarę spoko. Co my tu mamy? Ukończ wyzwanie w nocy do szóstej rano. Mhm. Spoko. Nawet fajne to jest zadanie dodatkowe. Yy, a co tu jest? Znajdź naczepę na bagnach i przywieź ją do obozu. Naczepa na bagnach, nocne safari. Dobrze są. Bardzo dobrze. Spoko. Nocą safari. Na szczęście nie trzeba używać w stu procentach tego w nocy. Ładny bydlaczek. Mam opcję konfiguracji. Przyczepa warsztatowa jest celem twoich poszukiwań, ale ja bym musiał tam ją podepnę, nie? Dobra, nie ma czasu. To jest ten taki... Tak, ten, dobra. Eee, a więc cyk i możemy jechać. Aha, spoko. A więc możemy sobie zrobić jakąś drogę na oślep? Możemy. Tu jest punkt obserwacyjny. To jest oczywiście droga na oślep, na nim kompletnie nie patrzcie. Włączyłem to mijanie? Nie. Nie pod, nie pod kabel, nie, nie, czekaj, ha. Sorry. Tam nawet pisało chyba przedtem. Jak niewłaściwy kierunek. Szybko wstecz. Ten manual jest super, powiem wam tylko tyle. Mi się podoba, ja będę chyba jeździł na manualu. Ogólnie jestem ciekawy, jak oni tu mają rozwiązany manual, bo jest opcja, wiem, że jest opcja, bo sprawdzałem. Powinienem wcisnąć sprzęgło. Łomatko. Ładnie tu. Dobrze, że on da radę, da radę. Ło, kuchnia. Nie pisało, że nie można uszkadzać, nie? <laughs> No, challenge wszedł.
Tak, to jest za mało. Dwa. I trójeczka. Ten manual jest super. Czemu ja przedtem go nie używałem? Aha, bo tam był dopiero ten samouczek do niego. Łe. Jeżeli was interesuje, co piję, mam nadzieję, że pewnie i tak was nie interesuje, to ja piję kompocik. Pyszny kompocik, dobra. E... I cyk, dwójeczka. To by był lepszy automat w sumie. Kopiesz się. Nie wiem, czy wiesz, ale się kopiesz. Bo mało istotne, nie? Dobra, e, automat. Depnij. Obczaiłem jak takiego lifehacka. Jeżeli nie umiecie wyjechać, dajcie tylko trochę gazu. Nie wiem, czy to na klawiaturze też działa. I to na klawiaturze działa jeszcze łatwiej niż na tym. A ja zawsze dawam tylko trochę, to starczy co chwilę po prostu depnąć. No nie gadaj, że znowu. To, to nie jest głupie. I <laughs> serio działa. Ale mindfuck. Ja wiem, że to... Nie, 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 tu jest danger. I to serio danger. Napisało odblokuj, to pisało odblokuj. Więc odblokujemy. Ciekawe, czy na automacie też to działa. To jest kawałek. Jakim cudem tego nie można zrobić do szóstej? Przecież to nie jest chyba żaden duży challenge. Tylko gdzie ja mam ją dostarczyć?
To był challenge przy zmianie biegów. Prościej by było zmienić na dół. O wiele prościej. I takie wyzwania mi się nawet podobają. Dobra. Dobra. Jeden cel mamy już załatwiony. Blokadę możemy sobie wyłączyć, żeby wrócić szybciej. Jednak dupa. Hmm. Wiem, że mam tą opcję w ogóle ze sprzęgłem. Ale to chyba opcja ze sprzęgłem jest dopiero wtedy, gdy mam H-shifter. Ogólnie kierownica, na którą gram, to Logitech G dwadzieścia dziewięć. Co, ja się zgubiłem, gdzie jest ten tutaj. I woda, jej. Jej, mogę nie zdążyć. Okej. Dobra. Spoko. I depnij w tył. No, szybciej. No, mam prostszy sposób. Ja się cofam i ona się cofa wtedy. Teraz wystarczy zaawansowane. Teraz powinno starczyć dać zaawansowane. Oczywiście teraz jeszcze się da stan optymalny. Tak. Dobra, i możemy jechać. Powiedziałem, możemy jechać, więc jedziemy. Nic nie może mnie zatrzymać. Nic niech nie planuje mnie zatrzymać. Dobra. Gdzie mam ją dostarczyć?
E, ty szybko tu, ty tu. Tu, tu i dobra. Pędzimy szybko. No serio możemy nie zdążyć, ej. What the... Nie, nie chcę odwalić flamy i nie zdążyć. Hmm, że z... Kurde, już jest piąta. A, tam cztery uszkodzenia, co to jest? Dobra, lifehack na klawiaturze jest prostszy. Ale tak jest jeszcze prostszy. Piąta dwadzieścia cztery, ja pierdzielę. Ej, to jest wszystko na styk wymierzone. Jeszcze będzie zaparkuj, nie? Coś czuję. Nie. Nie znalazłem fluorescencyjnych kwiatów przecież. Zapomniałem o tym. Tylko gdzie one by mogły być? Hmm. Hmm. Ale mamy dwanaście minut. To zrobimy to jeszcze raz. Zrobimy jeszcze raz ten challenge.
Dobra. Powinno być jakoś na mapie chyba zaznaczone. No to mają być kwiaty, nie? Nie, tu jest trawa. No to szukamy te kwiatki. Jestem bardzo ciekawy, jak one będą wyglądać. No tu już nigdzie nie było. A tam by ewentualnie mogły być.
Nie jest łatwe. Ale te kwiatki mnie irytują. Tu są. Skubańcy tak ich schowali. Ale ładne. Nie było, że przejedź, no ale... Dobra. Wykonamy na razie chyba tylko dwa. To i tak się zaliczy. Dobra. No mnie plus tego manuala jest taki, że ja mogę sobie wbić wsteczny tak normalnie, tradycyjnie, bez żadnego pro... Aha, <laughs> dobre! No normalnie nie pomyślałbym.
Kto się dobija? Nieważne, nie mogę teraz. Yy, co w sumie, bo tu taka cisza zapadła u mnie. Mm. Ogólnie pewnie się pytacie się, yy, dlaczego mówię inną datę na nagraniu, a inną datę macie wpisaną. W sumie mogę wam odpowiedzieć. Nagrywam, gdy mam czas, a renderuję kiedy indziej. Dobra, wyciszyłem. E, no po prostu nie zawsze mam czas wszystko zrobić. Na przykład teraz nagrywam już drugi, trzeci. Jeszcze bym to miał montować, to na pewno bym tego nie zdążył. Być dlatego na przykład teraz nie montuję, a montować będę potem. Należy podjechać bliżej, spoko. Dobra, możemy jechać. Dobra, i do przodu. A do szóstej teraz się lightem wyrobimy. Gdybym pamiętał o tych kwiatkach, to bym to pewnie też zrobił za pierwszym razem. Dobra, to na to pytanie odpowiedziałem w sumie. Piszcie, jakie pytanie byście chcieli. Na jakie pytanie byście chcieli odpowiedź. O, tak to miałem powiedzieć. Mm. Mm. Już wiem, co będę musiał zrobić. Linki w opisie pododawać. Ej, Tu nie będę nigdzie. Musisz to, chłopie, umrzeć i płacić podatki. Tak samo jak są dwie pewne rzeczy na tym świecie, jak powiedział Albert Einstein. Wszechświat i ludzka głupota. Ale co do wszechświata nie jestem pewien. Jakie te słowa są prawdziwe. Ej, no nie gadaj. Będę prościej. A już szósta minęła. <laughs> Nie zdążyłbym przedtem. Przedtem mi lepiej szło. Nie było takich głupich komunikatów jak niebezpieczny poziom wody i na przykład to się dało jechać. Dun, dun, dun. Ogólnie w sumie mm, całą muzykę, jaką słuchacie, em, znajdziecie w playlista, mm, w playliście chyba House, o ile dobrze pamiętam, yy, na kanale No Copy Sounds, ale pewny w stu procentach nie jestem. Głowy uciąć sobie nie dam, ale chyba tam, tam jest o wiele więcej muzyki tego typu. Mm, oczywiście cała jest, jakby mam to powiedzieć, mm, bez praw autorskich, jak to niektórzy mówią. Sam tak mówiłem. Mm, Oznacza to, że teoretycznie YouTube mnie nie zablokuje za tą muzykę. Na razie jeszcze nie zablokował. <laughs> Mm, możecie ją używać. Mm, autor, można powiedzieć, udostępnił ją tak ogółem. No i to tyle. Mm, jak nie zapomnę, wstawię wam linka do tego kanału i linka do strony, z której pobierałem. Mm. Jest to strona tego typu, z której możecie pobrać filmiki bezpośrednio z YouTube'a. E, jakiekolwiek filmiki. Mm, no praktycznie każdy film możecie pobrać z YouTube'a. E, tyle, że na tej stronie w formie M P trzy. Chyba tylko M P trzy. Ale nie jestem pewien. Albo nawet w M P cztery też można było. Wiem, że na pewno możecie w formie M P trzy pobrać. Ale takich stron na M P cztery też jest masa, bo pobierałem z takiej strony, tak, tego typu na przykład e, Facepalma, <laughs> którego, który był chyba na początku, jak montowałem filmy ze Stronira. W każdym bądź razie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Hmm. Chyba już pójdę spać. Zmęczony jestem. E, Męczyło mnie trochę to ogląda, e, to nagrywanie. E, tak, już muzyczkę wyłączyłem przypadkowo, <laughs> jak to ja. E, akurat właśnie się wstawiły moje filmy, które są zaplanowane. E, więc ja dokończę wstawianie. Mm, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. E, jeżeli wytrwaliście do końca, napiszcie elo z dużej. No i to tyle. Trzymajcie się. Na razie, do następnego. No i cześć.